Czas na subiektywny przegląd internetów. Tydzień temu Wam obiecałyśmy, że będziemy już po fryzjerze i będziemy ładniejsze.
Znaczy, ty jesteś ładniejsza, ja się zapuszczam.
Eee, nie, no, nadal jesteś ładna, włosy zapuszczasz, tak.
Tylko inaczej.
Korzystając z okazji, słuchajcie, dzisiaj y, moje dziecko y, młodsze obchodzi dziewiętnaste urodziny i chciałabym, Natalko, złożyć Ci jak najlepsze życzenia. Girls Power.
Tak, wszystkiego dobrego dla Natalki, którą ostatnio zastałam taką rozmemłaną, biedną w domu, była na lekcjach. Taka biedne są te dzieciaki, biedne.
Lekcje. Lekcje w szlafroku. Chyba nie znam.
Le- tak, lekcje w szlafroku. Wszystkiego dobrego, Natalka. <laughs> I, i reszta biednych dzieci w szlafrokach też.
No to co? To jedziemy.
To jedziemy. Odmroziła nam się Ostróda, zaczęło się dziać.
A nie powiało chłodem? No nie wiem, bo ja tak...
No na konferencji trochę powiało.
No właśnie, bo ja to chciałam się podzielić, ponieważ miałam przyjemność być na tej konferencji i chciałam się podzielić trochę swoimi wrażeniami.
Znaczy tam ich trochę z automatu serią pytań zaatakowałaś.
Znaczy, wiesz, burmistrz był nieobecny bardzo długo w przestrzeni publicznej. Jak zaczęła się zaraza, to w zasadzie zniknął poza jakimś tam jednym lub dwoma oświadczeniami, więc trochę no, nazbierało się tematów.
Nazbierało się, to prawda.
A że byłam pierwsza, siedziałam pierwsza z brzegu, to trochę...
<laughs> Skorzystałaś z okazji.
Tak, pozostałym kolegom, redaktorom troszkę, troszkę zostawiłam.
Pozabierałaś.
Cały jeden Marek Apel z Meloradio został.
Tak, słuchałam, słuchałam, ale to bardzo było ciekawe, bo w sumie to była konferencja, gdzie mogłaś zadać tylko z góry ustalone pytania.
Tak, nie, nie spotkałam się jeszcze z taką sytuacją, aby y, konferencje właśnie odbywały się w ten sposób, że można zadawać tylko pytania z tak zwanej agendy y, lub też z listy pytań.
No zwłaszcza po wielu miesiącach ciszy.
Y, ciszy, no gdzie tych tematów nazbierało się dużo, ale może zobaczcie, co, co osoba pełniąca funkcję rzecznika, czyli Paweł Krupiński, jak, jak zaczął konferencję.
W związku z konkretnymi tematami. Taka pierwsza uwaga. Bardzo prosimy wszystkich, żebyśmy się trzymali tematyki, którą zaproponowaliśmy na dzisiejsze spotkanie. Gdyby pojawiła się sytuacja, że którakolwiek z Państwa redakcji ma pytania dotyczące innych tematów, zapraszamy do zadawania pytań w formie elektronicznej bądź telefonicznej lub zgłaszania ich i wtedy przygotujemy kolejne tematy na kolejne planowane konferencje.
Sytuacja wynika z tego, że tych tematów jest sporo. Nie chcemy, żeby ich waga i merytoryka rozmyła się w zbyt szerokiej treści. Stąd dzisiaj zajmiemy się sytuacjami
No właśnie. Siedziałam zaraz obok niego. I, i co ty byś sobie pomyślała? Przygotowujesz się do konferencji, masz całą listę pytań. Eee, no przecież my też mamy kontakt z ludźmi, wiemy, o co ludzie się pytają, co ludzi interesuje, a nagle masz taki strzał, że możesz tylko z listy pytań.
Znaczy wiesz, to, to jest bardzo fajne i bardzo wygodne, gdy możesz odpowiadać tylko na pytania, które wcześniej sama sobie wymyślisz, tak?
I do których się przygotujesz.
I do których się przygotujesz, no tak to by mogło wyjść. Chociaż nawet do tych rzeczy, do których się teoretycznie przygotowano, to różnie było z odpowiedziami. No przecież twoje pytanie o e, tak zwane zaginione dzieci w systemie edukacji online, no nie usłyszałaś odpowiedzi.
Edukacji online.
Okazało się, że nikt nie ma w Urzędzie Miasta pojęcia, czy są takie dzieci w Ostródzie i czy trzeba im jakoś pomóc, czy ktoś to w ogóle liczy, nie?
No się nie, że są, to wiadomo, tylko nie, ale nie wiadomo gdzie i ile i co dalej z nimi zrobić.
Ale nie wiadomo gdzie i ile.
A jest to już taki poważny problem ogólnopolski z dziećmi zaginionymi w edukacji online. Ale jeszcze wracając do tej konferencji, no, wiadomo było, że ja zadam pytania, które miałam przygotowane również spoza listy. Yy, Także przepraszam bardzo Pawła Krupińskiego, że musiałam mu się wciąć tak nieładnie w słowo. Yy, Ale to jest bardzo ciekawe, bo pytania, które zadałam, yy, to nie były pytania trudne. To bardzo łatwo było na te pytania odpowiedzieć.
Nie, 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 tak, tak.
One nie wymagały jakiegoś specjalnego przygotowania. To też może zobaczcie. Czy będzie pan obecny na jutrzejszej sesji Rady Miasta?
Przepraszam bardzo, to pytanie nie dotyczy przebiegu dzisiejszej konferencji. Jakbyśmy mogli...
Ale to była prośba tylko z pana strony, to znaczy, że ja mogę zadać to pytanie, ewentualnie pan burmistrz może nie odpowiedzieć.
Okej.
Proponuję trzymać się planu konferencji.
No właśnie.
Znaczy może kiedyś się doczekacie burmistrza na sesji. <laughs>
No, no dobra, no okej, może wiedział, nie wiedział. W każdym razie pytanie było proste, na które wystarczyło odpowiedzieć tak lub nie.
A, tak, nie, tak lub nie.
I teraz yy, to nie wymagało, tak jak powiedziałam, jakiegoś specjalnego przygotowania. I teraz zastanawiam się, yy, dzień, dzień po konferencji jest yy, sesja. W związku...
Ale możesz złożyć zapytanie.
I w ciągu czternastu dni otrzymam odpowiedź, czy dzień po konferencji pan burmistrz będzie obecny na sesji.
Tak, i teraz... Mhm.
Okej. Mogę no. też mailowo.
Możesz też mailowo, to jest dużo ułatwienie.
Albo poczekać do następnej konferencji.
Twój wybór. Możesz, możesz.
Okej.
No, ale burmistrz nie mógł być na konferencji, bo był, znaczy na, na sesji, bo był gdzie indziej.
No tak, ale gdzie był pan burmistrz, jak go nie było na sesji?
W bardzo ważnym miejscu.
Dzień później się pojawił nagle.
<laughs> Tak.
No to i co tam się dzieje? Powiedz trochę.
Nie wiem, no wiesz, no dwieście dziesiąta rocznica urodzin e, Gizewiusza i stoją ładnie w szeregu.
Z zachowaniem należytej odległości.
Z zachowaniem należytych odległości przed pomnikiem Gustawa Gizewiusza. Tak. Hmm?
O, a jakieś komentarze znalazłaś?
No pewnie, że znalazłam komentarze. Jeden ci się nawet pewnie spodoba, bo
Przeczytasz?
przeczytam. Bo choć oczywiście Gizewiusz zasłużył sobie na y, pamięć, a wszyscy mieszkańcy nie zasłużyli sobie na obecność burmistrza na sesji? Takie <laughs> lekko złośliwe pytanie.
Lekko złośliwe, ale poniekąd bardzo, bardzo słuszne. Bo y, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że y, burmistrz, jakikolwiek by nie był i jakiegokolwiek nazwiska by nie był, to pojawia się na sesji nie po to, żeby zrobić przyjemność radnym, bo sobie tego życzą, tylko pojawia się
Znaczy, bo ma taką funkcję po prostu, tak, pełni taką funkcję. Jest dokładnie i...
pełni taką funkcję, a radni są przedstawicielami mieszkańców, więc w zasadzie pojawia się na sesji, żeby się kontaktować z mieszkańcami.
Znaczy, wszyscy jesteście przedstawicielami mieszkańców, to wiesz, obrażanie się na siebie i takie chodzenie osobnymi drogami naprawdę do niczego dobrego nas nie doprowadzi.
I burmistrz też. Hmm.
Trochę szkoda. A można fajnie w czasie pandemii też kontaktować się z mieszkańcami, nawet jeśli nie można robić tego osobiście. I wiem, że znalazłaś przykład, szkoda, że nie z naszego podwórka, ale taki, który ci się bardzo podobał.
Yy, tak, tak. Bo ba, bardzo, nawet, nawet obserwowałam tego pana burmistrza, yy, bo znamy zastępcę burmistrza z miasta Jelenia Góry, Jelenia Góra, naszego kolegę z Kongresu Ruchów Miejskich, Konrada Siko- Konrada Sikorę, którego serdecznie pozdrawiamy.
Tak serdecznie, tak, pozdrawiamy.
Pozwoliłam sobie Konradzie
<laughs> Podkraść.
tak pod, podkraść i pośledzić trochę swojego Facebooka i tam znalazłam właśnie pana prezydenta Jeleniej Góry, który regularnie, w zasadzie co dwa, co trzy dni,
I to... Mhm.
siadał przed okienkiem i mówił.
I na żywo odpowiadał na wszelkie chyba pytania, jakie tam padały.
Tak. Znaczy nawet nie mówił, tylko on rozmawiał.
Hmm.
W trakcie pandemii rozmawiał z mieszkańcami, mieszkańcy na żywo mogli zadawać pytania.
To może ja pokażę, jak to wyglądało, co?
Tak, zobaczcie.
Witam pana Łukasza. Pan Łukasz ma pytanie. Panie prezydencie, co z przedszkolami? Czy muszą być otwarte już od szóstego maja? Pan Adrian wita nas. Pan Adrian to jest, jak cały czas powtarzam, miłośnik kolei. Proszę Państwa, wrócę do tej informacji o tych przedszkolach. O przedszkolach i, i żłobkach.
No taki skrócik.
Ewa, Ewa w komentarzach e, e, pisze, że nie ma trudnych pytań. E, no najwyraźniej Ewa są.
Najwyraźniej są.
<laughs> Najwyraźniej są.
Ale tutaj chciałam pokazać właśnie na przykładzie tej Jeleniej Góry, że można, jeśli się chce, to naprawdę można. Ani technologia, technologia nie jest przeszkodą, wręcz jest sprzymierzeńcem.
Ułatwia. Znaczy oczywiście nie wszyscy mieszkańcy są obznajomieni z Facebookiem, tak? To nie może być nigdy jedyny taki kanał komunikacji, ale w tym momencie no, lepsze to niż milczenie przez dwa miesiące.
Mhm. Tak, i wydaje mi się, że nawet jeżeli nie zna się odpowiedzi na wszystkie pytania, to zawsze można powiedzieć nie wiem, sprawdzę, dowiem się, odpowiem.
Odpowiem za kilka dni, tak.
No to, to też nie sposób, żeby, żeby burmistrz znał się na wszystkim, ale, ale sama chęć komunikacji, rozmawiania z ludźmi jest bardzo ważna, tym bardziej, że w kampanii wyborczej to mieliśmy, tak będzie.
Ach, było tak, będzie miało być tak pięknie.
Słońce będzie zawsze świecić nad Ostródą.
Mhm. Świeci.
No, póki co.
Świeci. No, ale y, sesja się odbyła, w końcu się zebraliście jako, jako ra, Rada Miejska. Co tam ciekawego? Bo przyznam Ci szczerze, że biegałam z, <laughs> z kamerą i nie oglądałam i nie słuchałam.
Biegałaś z taczką. Znaczy oczywiście nie sposób streścić wszystkich tematów, bo, bo było ich bardzo dużo.
Tak.
Rzeczywiście spotkaliśmy się po dosyć długiej przerwie. Ale sesję można obejrzeć na kanale miasta chyba. Był
Nie wiem, chyba na sesji, z tego co tak
na sesji. W każdym razie, jak ktoś będzie bardzo drążył, to na pewno, na pewno, na pewno znajdzie i posłucha, o czym rozmawialiśmy.
znajdzie.
Ale jedną z takich ciekawszych rzeczy, która się odbiła dosyć szerokim echem w internecie, a przecież mamy subiektywny przegląd internetów, no to jest ulica Spichrzowa.
To jest tak i nieustający powrót zabudowy po nieodżałowanym spichlerzu.
Spichlerzu. I tylko dodam może, że te zdjęcia, które widzicie z wizualizacją, one są już nieaktualne. To znaczy się na sesji pojawili się przedstawiciele firmy Jota, która tam e, będzie, będzie inwestować, bardziej zamierza inwestować.
Mhm.
I już wiemy, że wytyczne konserwatora zabytków e, zezwoliły na jeden duży budynek odtwarzający e, wielkością, gabarytami spichlerz.
Mhm.
Natomiast pozostałe budynki powinny być jednak dużo niższe i takie, które będą się lepiej wkomponowywać w całą przestrzeń. Ale myślę, że to nie jest też tylko kwestia wysokości tych budynków, ale też zagęszczenia na tym małym terenie, bo
Tak, bo to jest, znaczy w sumie każdy, kto tam pójdzie i stanie na tej działce, to zobaczy, że ona wcale nie jest taka wielka.
tak, tak, dokładnie.
Ja, ja pamiętam <laughs> spichlerz jeszcze, to było w roku, w którym go rozebrano wtedy. Tomek mnie tutaj pierwszy raz do Ostródy przywiózł, to były jakieś wakacje chyba, jakoś tak. Więc to był naprawdę taki bardzo mocno, wręcz przytłaczający budynek.
Mhm.
Ogromny był, był naprawdę ogromny.
Mhm.
I ja wiem, że wszyscy po nim płaczą, znaczy mnóstwo Ostródzian po nim płacze.
Mhm.
Na grupie Dawna Ostróda, nie wiem, czy tam jesteś i, i śledzisz, bardzo fajna grupa.
Jestem.
No jest w ogóle cała dyskusja wokół tego, tak? Jak ten spichlerz, czy go przywrócić, czy nie przywrócić. No widać, że ludzie tęsknią za tym monumentalnym, jakby nie było, budynkiem.
Ale też za, za, za zagospodarowaniem tej przestrzeni, która jest taką, no, dosyć, to jest takie strategiczne miejsce w mieście.
Mhm. Tak, ale wiesz co, bardzo mi się podobał taki komentarz pani, która napisała, że ona już nie mieszka w Ostródzie, tak?
Mhm.
Ona, ona Ostródzianką była, już, już jej tutaj nie ma.
Ale że znikają te budynki, tak? I, i nie da się tego przywrócić.
Mhm.
Znaczy to nie jest takie proste, żeby to przywrócić, a nasz, nasz ulubiony Wiesiu Skrobot to też bardzo ostro skomentował, żeby dbać o miasto, a nie o prywatne interesy. Tylko że z drugiej strony pamiętajmy, że ta działka jest prywatna.
Mhm.
I tak naprawdę ten inwestor może tam <laughs> zrobić to, co zaplanuje.
No tak. I teraz jaka jest rola samorządu? Rolą samorządu jest to, żeby pogodzić interesy z jednej strony właściciela tego miejsca, bo jeszcze raz, tak jak Kinga powiedziała, pamiętajcie, że to jest już teren prywatny.
To jest prywatna działka, tak.
Yy, oczywiście są pewne ograniczenia, tak jak na przykład konserwator zabytków może narzucić ograniczenia.
No, konserwator.
Yy, jednak on działa na, swe, na, swojej, na swojej przestrzeni, więc rolą samorządu jest pogodzić interesy mieszkańców, miasta, yy, też tego przedsiębiorcy, który no, płaci podatki, jest pracodawcą, więc znowu, żeby nie antagonizować środowisk, ale iść jednak w tą stronę
Żeby tak, umieć się spotkać w jakimś jednym miejscu.
łączenia.
Dokładnie, bo, bo ta działka no, w tym momencie nie wygląda, no wygląda jak wygląda. <laughs> Tak, no jest wyczyszczona, tak, ale, ale nie wygląda to atrakcyjnie.
Wiemy, że nie wygląda atrakcyjnie.
I, no i ludzie tęsknią jednak.
No tak. Znaczy, samo to, że taka, taka burzliwa dyskusja jest na, na ten temat, to też świadczy o tym, że ludziom na tym miejscu zależy.
Trochę za tym spichlerzem. Mhm.
Tylko teraz tak, no, prowadzenie wszelkiego rodzaju konsultacji i rozmów wymaga przy bardzo dobrze przygotowanej kadry, bo to nie jest proste.
Konsultacje też miały być i rozmowy, z tego co pamiętam, program wyborczy.
Tak.
Tak.
Ale mamy regulamin konsultacji społecznych, który wprowadziliśmy my, za naszej inicjatywy, naszej, naszej inicjatywy radnych, RzeczJasna.
Tak.
Został wprowadzony regulamin konsultacji społecznych, więc na pewno będziemy, na pewno będziemy tego pilnować, na pewno będziemy się przyglądać. Eee, I no, i tak, już.
No, żeby znaleźć złoty środek.
Żeby znaleźć złoty środek, tak, żeby, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Chociaż to trudna sztuka.
Ale nie niemożliwe.
A... <laughs> Mam nadzieję, że tak. Następny temat. A.
A, plotki, ploteczki.
<laughs> Tak, tutaj serdecznie Jacka pozdrawiamy, u którego na portalu Ostróda Online wyczytaliśmy, że szykują się kolejne, może nie zwolnienia, ale zmiany kadrowe.
Zmiany kadrowe.
O tak to nazwijmy. Dokładnie. Zmiany kadrowe.
Zmiany kadrowe. No właśnie. Krążą na giełdzie, na giełdzie różne, ciężko powiedzieć nazwiska, bo to raczej stanowiska.
O jakie stanowiska chodzi, tak, które się zwalniają
O jakie stanowiska i wakaty zostaną zwolnione.
lub się zwolnią same.
Lub się zwolnią same, bo to też do końca nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Znaczy możemy się oczywiście z tego pośmiać, że to jest takie śmieszne, że tam co chwila ktoś, że tam co chwila ktoś odchodzi z pracy albo ktoś zostaje zwolniony, tylko że tak naprawdę to w ogóle nie jest śmieszne, bo, bo co?
To w ogóle nie jest śmieszne. <laughs> To w ogóle, to w ogóle nie jest śmieszne.
Bo, bo jakie są konsekwencje tego?
Ojejku, no to konsekwencji jest cała masa, słuchaj, e, chociażby od tej sprawy Robiłaś reportaż o pogłębieniu jeziora Drwęckiego, tak? Przy przystani Sokoła, nie do końca zgodnej z prawem i widać już jest, że w Wydziale Inwestycji nie ma zupełnie żadnej ciągłości prowadzenia spraw.
Mhm. Sokoła.
Znaczy tam już się zmieniło tyle razy osoba prowadząca ten wydział, że już nikt nie wie, co się tam dzieje.
Mhm. No tak, a to jest wydział strategiczny chociażby z tego względu, że tam najwięcej <laughs> pieniędzy po prostu się wydaje, tak?
No tak, dokładnie. Także to w ogóle ja bardzo współczuję wszystkim pracownikom w tym momencie, bo taka ciągłość i pewność, co się będzie działo, ja myślę, że dla, dla urzędników, ale też i dla mieszkańców jest bardzo ważna.
Mhm. No tak, ale no praca urzędników ma też przełożenie na nasze życie codzienne, nas mieszkańców, a poczucie takiego braku stabilizacji i pewności, czy ja za chwilę nie wylecę albo nie wytrzymam już tego napięcia i będę musiał, musiała odejść z pracy, na pewno nie służy dobremu wykonywaniu, do, dobremu wykonywaniu obowiązków, jeśli dobrze odmieniłam.
No i to nikomu to nie służy. Nikomu.
No.
No, ale niektóre wydziały działają, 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 bo to są podobno specwydziały, tak, i szykują nam upiększenie przestrzeni w postaci nowych przystanków.
Bo to są specwydziały.
Nie wiem, widziałaś?
No widziałam, widziałam.
To takie wizualizacje.
Tylko właśnie czeg- i czego ty nie rozumiesz? Co ci się nie podoba znowu?
Czego ja się znowu czepiam, tak?
Czego się czepiasz? No, nowe przystanki ładne, kolorowe.
E, znaczy ja mam nadzieję, że te wizualizacje to są tylko wizualizacje i to nie będą takie mikrobudki, e, bo one tam mają mieć pięć tysięcy różnych funkcji, e, chociaż jak się doczyta ten komunikat, to okazuje się, że one dopiero mogą móc mieć te wszystkie funkcje.
Mhm.
Jeszcze raz powtórzę, mogą móc mieć, tak?
Mhm. Mogą móc. Mogą móc mieć, dobrze.
<laughs> Więc na razie to będą tylko takie opakowania. No ale tak trochę mi brakuje w tym wszystkim sensu, no bo po co jest przystanek autobusowy?
A to jest bardzo dobre pytanie, wiesz? Bo, bo ja też miałam takie wrażenie, słuchając, bo to na, na konferencji prasowej były przedstawione te przystanki, ale też troszeczkę wcześniej na którejś sesji mieliśmy przedstawioną właśnie propozycję propozycji możliwego rozwiązania tego, jak gdyby kiedyś mogły wyglądać w przyszłości.
Tak, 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 tak. Kiedyś mogą, tak, no w przyszłości. Tak, tak, bo to w ogóle o projekt chodzi. Bo to chodzi dopiero o projekt.
Tak, tak. I, i, i też właśnie tak, tak pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, po co są wiaty na przystankach autobusowych? Po co?
No nie, dobre pytanie, bo ja, ja do tej pory naiwnie myślałam, że one są po to, żeby człowiek mógł tam usiąść, schować się przed deszczem, wiatrem, jakimś tam śniegiem, mrozem, czekając na, na autobus, a przy okazji dopiero może sobie, nie wiem, przeczytać, co się w mieście dzieje, bo będzie tam wisiał, nie wiem, afisz Centrum Kultury, tak, przy, przykładowo.
Wiatrem.
Ale przede wszystkim są po to, żeby tam móc poczekać, aż przyjedzie autobus i wiedzieć, o której godzinie ten autobus przyjedzie.
Mhm.
Ale wiesz, tłumaczenia są takie, że to i tak jest z projektu, że jest niewielki, że, że wkład miasta jest jakiś tam mniejszy, częściowo tylko pokrywa koszty i tak dalej, i tak dalej. Ale też się zastanawiam, czy takie, czy, czy to nie jest trochę ślepa uliczka, taka wiesz, że, że jak coś jest dofinansowaniem, bierzemy!
Co tam tak, pchamy to.
A!
E, znaczy w ogóle to jest...
Fajerwerki.
<laughs> Tak, fajerwerki. Znaczy to jest w ogóle bardzo dziwny projekt. Ja niestety dopiero wczoraj zaczęłam trochę grzebać w internetach na, na jego temat.
To powiedz, co to jest za projekt, bo nie wszyscy...
E, tak, bo to jest Smart City, Ostróda Smart.
Mhm.
E, nie wiem, czy wiesz, że on ma swoją stronę internetową.
Nie.
Pa, pani radna ma swoją stronę internetową, bardzo ładną. Nie wiem, ile tam ludzi wchodzi na tą stronę internetową, ile ludzi o niej wie. Nawet są tam jakieś...
Mogła sporo kosztować, tak jak widzę.
Wiesz co, nie, to taka strona to nie, nie kosztuje, to nie jest jakaś trudna do zrobienia strona.
Mhm.
Nie wiem, nawet nie chcę tego sprawdzać, ile kosztowała. Natomiast no, są tam jakieś aktualności, co prawda chciałam sprawdzić te wydarzenia, to cofnęłam się parę miesięcy wstecz, nic, zero, nul, ale jest tam też taki post, że działamy, choć wcale tego nie widać.
O.
I tak, ja się trochę przyjrzałam, wiesz, temu projektowi i powiem Ci, oni faktycznie działają, choć wcale tego nie widać.
A coś więcej?
Coś więcej.
Objaśnij.
<laughs> Odbywają się przetargi w tym momencie na różne elementy tego projektu. W tym momencie, w tym roku, wcześniej, tam się po prostu cały czas coś dzieje, odbywają się zamówienia, wyłaniani są wykonawcy lub niewyłaniani. Znaczy jednym z elementów jest na przykład analiza ruchu w Ostródzie, tak, żeby sensownie zaplanować e, przystanki autobusowe i w ogóle ca, ca, całą tą infrastrukturę towarzyszącą, no to dobrze by było wiedzieć, jak, którędy, kiedy i gdzie przemieszczają się mieszkańcy.
Mhm. Mhm.
Niestety e, tam kolejne przetargi e, zostały unieważnione i w tym momencie chyba są negocjacje z ogłoszeniem, taki bardzo specjalny e, tryb. Nie wiem, jaki jest sens analizować ruch, zwłaszcza ten taki transport publiczny w tym momencie w Ostródzie, bo jednak mamy pandemię i jest, to jest specyficzne, tak?
No tak, on jest ograniczony. To nie jest miarodajne. Miar... Mhm, wynik raczej nie będzie miarodajny.
Ale znalazłam coś dużo ciekawszego, co Ciebie jako radną powinno chyba mocno, mocno zainteresować, bo nie wiem, czy wiesz, ale na początku maja została podpisana umowa z wykonawcą audytu krajobrazowego, który nie jest tylko audytem krajobrazowym, ale tak naprawdę mhm.
Zresztą tak, o audycie krajobrazowym wiedziałam. A co się jeszcze kryje?
No nie wiem, czy wiesz, że na koniec dostaniesz gotową uchwałę krajobrazową.
A!
Nie.
Tak, tak. Wykonawcą jest e, biuro e, chyba architektoniczne e, z Łodzi. E, Prowadzi to taki pan Bartosz Poniatowski. On faktycznie ma doświadczenie w przygotowywaniu uchwał krajobrazowych.
Mhm.
Ma za zadanie tutaj zinwentaryzować przestrzeń, jest wytyczony, moja droga, obszar, który tą uchwałą może być objęty. I to jest ścisłe centrum miasta, tak?
Mhm.
Także ja nie wiem, czy, czy Państwo wiecie, z czym się wiąże uchwała krajobrazowa, ale na przykład z tym, że będziemy mieć przekształcane, nie wiem, szyldy, miejsca, w których można tą reklamę powiesić. To naprawdę jest bardzo duża zmiana w, w przestrzeni miejskiej.
Mm, oczywiście y, zakładamy, że ten projekt wiąże się również z szeroko zakrojonymi <laughs> konsultacjami,
Znaczy, ja się w, <laughs> ja się w, w specyfikacji tego zamówienia, owszem, są tam konsultacje, ale nie wymienione, jakie konkretnie one mają być.
bo nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Znaczy, w ogóle to jest, ten cały projekt Smart City jest bardzo zagmatwany. Znaczy, pewnie ktoś na samym początku miał bardzo dobrą e, intencję, ale on od samego początku nie jest konsultowany dalej niż wewnątrz Urzędu Miasta.
Mhm. Mhm. No tak, bo, bo kto o tym wie tak naprawdę?
I nikt, <laughs> nikt o tym nic nie wie.
A teraz wiesz, pamiętaj o tym, że... Inge...
A teraz wytyczą ci, słuchaj, miejsca wzdłuż głównych ulic, przyjedzie pan, nawet najfajniejszy pan z, z Łodzi, który powie ci, jak mają wyglądać twoje szyldy.
Tak.
I jeszcze przedstawi wam jako radnym gotową uchwałę krajobrazową.
Więcej, powie nam, jak ma wyglądać nasze miasto.
No, to po co my tu jesteśmy?
Wszyscy w ogóle. A wiesz, jak ludzie reagują na zmiany, jeżeli nie są na to przygotowani i nagle dowiadują...
Opornie, <laughs> opornie.
No generalnie rzecz biorąc, mamy problem z, z reagowaniem na zmianę, a jeszcze reagowanie
Mhm. Ale znaczy, ja się głęboko zastanawiam, co z nami jest nie tak, że nie możemy swojego miasta zaprojektować wspólnie sami.
sami. Sami z mieszkańcami, że, z mieszkańcami, że musimy, ale to też nie jest pierwszy raz, gdzie sięgamy po e, jakieś zasoby zewnętrzne, najlepiej.
Mhm. One się przydają. One często mają wiedzę, której my na przykład tutaj możemy nie mieć. Owszem, ja się z tym zgadzam, tak?
No tak, to się zgadzam.
Ale kurde, <laughs> jak to?
Kto ma decydować o tym, co się będzie w naszym mieście działo, jak mamy żyć i jak nasze miasto ma wyglądać?
I jaki ma być szyld na czyimś sklepie? Nie wiem, nie wiem. Także ja to znalazłam, mówię, ja to wygrzebałam to wczoraj i nie mam dzisiaj żadnego optymistycznego zakończenia.
Ale nie możemy tak straszyć ludzi. Słuchajcie, wierzymy...
Wiesz? <laughs> Chodź, wierzymy, tak? Daj łapkę.
Wierzymy, wierzymy. Wierzymy naprawdę, znaczy w dobre intencje na pewno, tylko dobry pomysł
O, tak. Znaczy na pewno ktoś miał dobry pomysł na ten projekt, jego teraz tylko trzeba wykonać wspólnie z nami, bo w końcu to jest nasze miasto.
z mieszkańcami, żeby potem nie powiedzieć, że dobrze żarło i zdechło.
E, tak, bo w paru miejscach, e, gdzie uchwały krajobrazowe wprowadzano, skończyło się to sprawami w sądzie. E, I to już nieważne, kto na koniec e, te sprawy powygrywał, tak? Tylko wiesz, to się latami ciągnęły takie procesy, które gdy nie są zaakceptowane przez mieszkańców, gdy nie są uzgodnione z tymi właścicielami wszystkich tych tutaj sklepików po kolei e, biegnących, e, to one nie mają prawa się udać.
Mhm.
Bo ludzie muszą tego chcieć.
Tak.
O, róbmy to po prostu tak, żeby ludzie robili to wspólnie.
Bo wszyscy tworzymy Ostródę.
Faktycznie. I tym optymistycznym akcentem.
Kończymy. Miłego weekendu.
Słyszę muzykę.
A i pamiętaj, żeby na koniec nie włączyć za szybko.
Nie, już to opanowałam.
Okej.
No ja mam nadzieję, że jest wyłączony mikrofon.
<laughs> Ale nie było widać, co ona pokazuje przecież, no to skąd wiadomo.
Jakieś takie zdjątko.
Powiedz, kiedy się pojawi ktoś spoza rodziny.